No właśnie, wyszedłem trochę na podwórko, żeby to lepiej, bo w domu to źle się wygląda, jakbym wyglądał nie wiadomo jak. I chciałem ogółem jeszcze powiedzieć i wszystkich, bo dzisiaj jest pierwszy maj, i wszystkich pozdrowić, którzy mnie oglądają, i chciałem pozdrowić właśnie Łaciata oraz Panela i całe D z Chełma. Pozdrawia serdecznie Major. I poprosił mnie, zadzwonił, żeby pozdrowić, i pozdrawiam cały Chełm, całą Polskę i cały świat. Mamy pierwszy maj. Niech sobie świętują ten wspaniały dzień. I chciałem powiedzieć, że zawsze będę nagrywał i będę dobrze wypowiadał się o ludziach, bo jestem normalnym człowiekiem. O, i dziękuję, dobrego dnia życzę.